Witamy Was serdecznie. Dzisiaj taki odcinek poświęcony bezpieczeństwu podczas podróżowania. Słuchajcie, ostatnio bardzo dużo wypadków jest na polskich drogach, zresztą tylko nie na polskich, wszędzie. Wiadomo, no wszyscy liczą wtedy na służby ratunkowe, które przyjadą i mają nas wyciągnąć z rozbitego samochodu, podjąć nas z tego rozbitego samochodu, odciąć akumulator, zakręcić instalację gazową, jeżeli taka oczywiście się znajduje. Mają to zrobić szybko, muszą to zrobić szybko i powiem Wam tak, nie każdy strażak, praktycznie żaden strażak czy pracownik służb medycznych nie zna na pamięć każdego samochodu. Chodzi tutaj o pewne zabezpieczenia, które są w samochodzie oraz wyposażenie tego samochodu. I powstał taki międzynarodowy system kart ratowniczych samochodowych, w których to znajdują się pewne informacje, co i gdzie znajduje się w naszym samochodzie. I wygląda to mniej więcej tak. Akurat mam tutaj kartkę z modelem mojego Mercedesa. Może to pokażemy, żeby było dobrze widać. I co tu jest, słuchajcie, zaznaczone? Punkty newralgiczne. Jak widzicie, na rysunku samochodu są zaznaczone odpowiednimi kolorami ważne punkty, czyli zbiornik paliwa, akumulator, napinacz pasów, amortyzatory gazowe, sterownik poduszek. Po co? Różne zabezpieczenia. Po to, że jeżeli na przykład strażak, osoba ratująca ciężkim sprzętem natknie się na wzmocnienia samochodu, to niepotrzebnie będzie tracił czas na ich cięcie. Przed czym te nożyce szlag trafi, one pękną generalnie. No i akcja ratownicza jest nieskuteczna. Druga sprawa, na przykład poduszki powietrzne, systemy, sensory gazowe. Pamiętacie taką słynną pewnie scenę z filmu Oszukać Przeznaczenie 2, jak strażak wbija nóż, tak, w samochód i odpala poduszkę, która zabija dziewczynę, nie? No to mniej więcej o to samo chodzi. Nikt nie będzie szukał, tracił czasu na szukanie akumulatora. Ja wam powiem przykładowo, postawię wam Mercedesa, BMW i Opla Corsa B. Znajdźcie mi akumulator. No i każdy straci ten czas, tak? W Mercedesie mamy akumulator, jak widzicie, z tyłu w bagażniku po prawej stronie, w BMW to będzie pod fotelem, a Opel Corsa B ma pod podszybiem z prawej strony. Ale to, no skąd ma to każdy wiedzieć? Dlatego taka karta pojazdu w każdym samochodzie powinna się znaleźć. Oczywiście odpowiedni model i jest wszystko na niej zaznaczone. Nie we wszystkich kartach, słuchajcie, jest taka akcja, że nie zauważyłem, że są niezaznaczone zbiorniki z gazem, no bo wiadomo, w jednym samochodzie ten zbiornik będzie w bagażniku w kole, a w drugim będzie to walec gdzieś tam przy siedzeniach. Dlatego jeżeli macie gaz, instalację gazową, weźcie jakimś sobie tutaj, tak jak ja to zrobiłem, takim rysunkiem, takim dość, prawda, widocznym markerem czy flamastrem, zaznaczcie miejsce, w którym znajduje się zbiornik z gazą, tak, butla z gazem i opiszcie to po polsku, w języku angielskim, zaznaczcie tutaj na tej karcie. I teraz jest międzynarodowy system, mówi, gdzie ta karta ma być umieszczona. Ona nie ma być byle gdzie w samochodzie. Ją sobie składacie na pół, dokładnie na pół i ona ma być tylko i wyłącznie w jednym miejscu. W dachówce słonecznej, czyli Wkładamy ją tutaj pod daszek i zamykamy. Oczywiście, jeżeli chcemy używać daszka, prawda, no to musimy sobie kupić takie gumy, takie paski, żeby tą karteczkę nam tutaj przycisnęły. I w każdym samochodzie ona ma być tylko i wyłącznie w tym miejscu. I teraz skąd służby ratownicze mają wiedzieć, że wy posiadacie taką kartę w samochodzie? Do tego jest taka specjalna nalepka, którą się odlepia, nalepia i nalepia się ją tutaj na lewą stronę szyby. I wtedy strażak czy osoba ratująca was, ratownik medyczny, wie, że w aucie znajduje się karta bezpieczeństwa pojazdu. Odklejamy sobie taką kartkę. O, proszę, tak to wygląda. Karta ratownicza w pojeździe. To jest znak, że w tym samochodzie znajduje się taka karta ratownicza. I przyklejamy ją z lewej strony tutaj na szybie. O. Tak mniej więcej gdzieś tu. Żeby ona była w widocznym, prawda, miejscu, ale tak, żeby wam po prostu nie ograniczała widoczności w samochodzie, jak jedziecie. I powiem wam szczerze, jest to bardzo dobry sposób, ponieważ często, gęsto my, uczestnicząc w takich szkoleniach czy w akcjach ratowniczych, jako widzowie oczywiście, widzieliśmy, że po prostu no, panowie cięli drzwi w miejscu, gdzie było zbrojenie tych drzwi, czyli wzmocnienia boczne. Później biegali, gonili. Samo znalezienie akumulatora, jego odcięcie jest kluczowe. Jak auto się pali, jest iskra, prawda, jest nadal prąd. Trzeba jak najszybciej odciąć źródło zasilania, czyli ten akumulator. No i wezmę pierwszego lepszego Kowalskiego, podniosę mu tu maskę, znajdzie mi akumulator i on będzie jej szukał. A on jest w bagażniku. No i to jest bardzo potrzebne. Tak więc tak te karty wyglądają. Aha, gdzie je zdobyć? Słuchajcie, w każdym większym mieście u dealerach ASSO, czyli na przykład klikacie sobie w Google karty ratownicze pojazdu, no i wyskakuje Wam taki schemat znajdź swoją kartę. Wpisujecie miasto, w którym mieszkacie i wyświetlą się Wam dealerzy, przeważnie są dealerzy autoryzowanych stacji obsługi, salony samochodowe, w których takie karty odbieracie. I jedziecie, dostajecie taką nalepeczkę, tak u nas tą żółtą i ten format karty A4, który tam wypełniacie, zaznaczacie i wkładacie tutaj w daszek. I powiem Wam szczerze, to jest około 6 do 9 minut, jakieś 30% szybciej trwa ratowanie kogoś z takiego zbitego auta, gdzie służby ratownicze mają informację, gdzie się znajdują poszczególne podzespoły bezpieczeństwa, wzmocnienia w Waszym samochodzie. Także zachęcam Was do pobierania takich kart, jest to darmowe oczywiście, do montowania ich w swoim samochodzie. Naprawdę może Wam to kiedyś pomóc. Oby nie były potrzebne w użyciu, ale jeżeli już, to Wam to bardzo dużo pomoże. Przy okazji chciałem bardzo podziękować firmie AK2, zespołowi AK2, Bartkowi Andrzejowi, ostatnio za pomoc, którą dla nas nieśli, za szybką interwencję właśnie pomocniczo-ratowniczo-lawetową. Jestem pod wrażeniem i serdecznie Wam dziękuję, panowie, za pomoc. Wesołych świąt jeszcze raz i do zobaczenia.